Siemaneczko, siemaneczko, witam was w 20. odcineczku AKER FERNA 2, czyli kontynuacji polskiej powieści wizualnej stworzonej przez grupę Chaos. No dobra, a jeżeli chodzi o to, co było w poprzednim odcinku, to można powiedzieć, że mieliśmy klimaty prezydenckie, <laughs> jakby nie patrzeć, troszeczkę nie zgrałem się z nagrywaniem tego, ale mieliśmy wybory na urząd przewodniczącego samorządu uczniowskiego i nasza Weronika starła się ze swoimi kontrkandydatami o to, żeby mogła kontynuować no bycie panią przewodniczącą. No i przy okazji Erika chciała zostać szarą eminencją szkoły. No bo nie oszukujmy się, jeżeli by Felix wygrał, no to wiadomo, kto by rządził tak naprawdę. Ale najważniejsze jest to, że spotkaliśmy dwóch zaprawdę uroczych, chociaż urocze to trochę obniżający rangę ich zajebistości. Spotkaliśmy dwóch charyzmatycznych dżentelmenów z, nie wiem jak to nazwać, <laughs> branży pogrzebowej. Na pewno dobrze się znają z zakładem pogrzebowym Bytom, no ale tych dwóch dżentelmenów <laughs> karawaniarzy w tych cudownych strojach. No i cóż, odcineczek mniej więcej zakończył się na tym, że Weronika wezwała do swojego królestwa, jak ona to lubi mawiać, Erikę. I co z tego wyniknie oraz po więcej szczegółów odsyłam do poprzedniego odcinka. No i w sumie tyle, nie? Ale zobaczymy, co z tego wszystkiego wyniknie. No to ja zaraz patrzę, jak to się wszystko nagrało, czy wstęp mnie nie zawiódł i jedziemy z koksem. Weronika siedziała sama w pokoju samorządu. Jej łokcie były oparte o blat biurka, natomiast złączone dłonie podpierały jej podbródek. Ciekawe, czy śpi. Oczy zamknięte, jakby właśnie myślała nad jakąś arcyważną rzeczą. Stała przy wejściu, nie będąc do końca pewną, czego mam się po niej dzisiaj spodziewać. Napięcie rosło, ale pękło niczym bańka mydlania, gdy tylko do moich uszu dobiegł odgłos chrapania. Normalnie poczułam, że żyłka mi zaraz pęknie. <laughs> Tak myślałem.
Hej, obudź się, ty wieczny śpiochu!
Wrzasnęłam! Dopiero wtedy stopniowo otworzyła oczy, ale najwyraźniej wciąż do końca nie kumała, co się wokół niej dzieje.
Jezu, ciszej, dziewczyno, spać się przez to nie daje.
Wskazałam na nią palcem.
Nie myśl sobie, że skoro wygrałaś, to wolno ci mnie lekceważyć. Nawet jeśli tym razem udało ci się odnieść zwycięstwo, to i tak się nie poddam. Dołożę wszelkich starań, abyś w końcu wyleciała ze swojego stołka.
Patrzyła na mnie na wpół z zaspanym wzrokiem. Zamknęła na chwilę oczy, aby następnie ułożyć jedną z dłoni na biurku, podczas gdy drugą nadal podpierała podbródek, przechylając nieco bardziej przy tym głowę w prawo.
Przyznaję, że jestem nawet pod wrażeniem, jak bardzo się na mnie uwzięłaś. Jednakże twoje wybryki w tej szkole nie są mi na rękę. Ani mi, ani twojemu ojcu.
A co mój ojciec ma do tego, że rozmawiam teraz z tobą?
Zapytałam z skwaszoną miną, gdyż nie rozumiałem, co miał piernik do wiatraka.
Chodzi o to, że
Otworzyła oczy.
chcę się upewnić, że nie namierzasz zbyt mocno w najbliższym czasie. Dlatego też chcę porozmawiać o prawdziwym powodzie, dla którego nienawidzisz tej szkoły, tak samo jak i swojego ojca. Tak jak i dlaczego nie znosisz mnie.
Nie znoszę cię, ponieważ jesteś leniwą bułą, przez którą wylądowałam w klubie dziennikarskim Tatiany, jeśli już zdążyłaś zapomnieć.
Naprawdę?
I to jest właśnie to, o czym mówię. Twoja tępa reakcja doskonale to potwierdza.
Parsknęłam złośliwie, w odpowiedzi na co westchnęła. Nawet mnie to zdziwiło, bo prędzej spodziewałem się kolejnego ziewnięcia i olewczego podejścia w stosunku do mnie.
Pozwól, że wypunktuję kilka rzeczy.
Weronika przygotowuje się na wysiłek. To będzie ciekawe. Jej spojrzenie przybrało bardzo poważny wyraz. Przyznam, że totalnie mi to nie pasowało do jej zwykłego, leniwego trybu. Aż się zaczęłam zastanawiać, co tu takiego jest grane.
Zacznijmy od tego, że źródłem wszystkiego jest piętno klątwiaka, które prześladowało cię od dziecka.
Co ona właśnie powiedziała? Skąd ona do diabła to wie? I co ważniejsze, czy ona traktuje swe słowa poważnie? Ona serio w to wierzy?
Twój ojciec robił wszystko, co tylko było w jego mocy, aby to piętno z ciebie ściągnąć i w konsekwencji uchronić cię przed niechybną śmiercią. Nienawidzisz tej szkoły, gdyż w gruncie rzeczy jej prawdziwym powodem istnienia było danie ci namiastki normalnego, spokojnego życia, które jednak w istocie okazało się więzieniem, w którym twój ojciec i podlegający pod niego agenci Tazu mogli mieć na ciebie przez cały czas oko. Upewniać się, że piętno klątwiaka wciąż jest pod kontrolą.
Weronika na moment zamilkła i wpatrywała się we mnie w wyczekiwaniu na moją reakcję. A gdy takowej zabrakło, podniosła się i stanęła obok biurka. Jedną z dłoni ułożyła na jego krawędzi.
Nadszedł jednak czas, gdy miałaś już tego serdecznie dosyć i postanowiłaś wziąć sprawy w swoje ręce. Ale przede wszystkim
Masakra, Weroniko! Weroniko, ty zrobiłaś porządny research. A po polsku zebrałaś dobre informacje. No, jestem pod wrażeniem. Jak chcesz, to potrafisz.
chciałaś móc robić to, czego przez całe życie nie mogłaś. Zarówno ta szkoła, jak i ojciec ci w tym przeszkadzały. Wobec tego naturalne było, że zdecydowałaś się to miejsce zniszczyć, zszargać jego reputację, doprowadzając do całej masy dziwacznych zdarzeń.
Uniosła dłoń i zaczęła po kolei wymieniać.
Te przypadki z karawaniarzami, te dziwne polowania na istoty paranormalne, czy też doprowadzenie do wypuszczenia programu AI, określonego mianem N8.
Nawiązanie do Mass Effecta? Normandia?
To tylko niektóre z przykładów twoich wybryków.
Okej, w tym momencie uświadomiłam sobie, że ta rozmowa wykracza daleko poza tak prozaiczne rzeczy jak irytacja i najzwyczajniejsza w świecie niechęć do tego babsztyla. Jakkolwiek próbowałabym sobie wytłumaczyć, jakim niby cudem ona o wszystkim wie, to nie zmienia to również faktu, że nie jest to wiedza, którą można zdobyć od tak sobie. W tej chwili uświadomiłam sobie, że nawet to jej zwycięstwo w wyborach nie jest dziełem przypadku.
Współpracujesz z moim ojcem, prawda? To on ci o tym wszystkim powiedział?
Współpraca to za duże słowo. Powiedziałabym raczej, że wiem o tym, co dane mi było ujrzeć na własne oczy.
Uśmiechnęła się, po czym zaczęła kroczyć powoli ku mnie.
Nawet nie wyobrażasz sobie, jak wielką frustrację czuł Gabriel, gdy jego działania mające na celu twoją ochronę okazały się nieskuteczne. A już tym bardziej dowaliła mu świadomość, że
Stanęła tuż przede mną.
tym, któremu udało się pozbyć klątwiaka, nie był on, lecz Dan Tern. Chociaż to, że Dan dokonał tego sam, byłoby może pewną przesadą. Wszakże
Ułożyła dłoń na moim policzku i spojrzała uważnie w oczy.
ostatecznie okazało się, że to w tobie jest coś, co pozwoliło na zniszczenie klątwiaka. Coś, co było w każdym, kogo...
Odepchnęłam od siebie jej rękę. Cofnęłam o dwa kroki. Uniosłam ku niej palec wskazujący i spojrzałam śmiertelnie poważnie.
Nie mam pojęcia, kim naprawdę jesteś, ale jeśli jeszcze raz ważysz się chociażby mnie tknąć, to przysięgam, że cię zabiję.
Niesamowite, jakże brutalna zrobiła się ta mała, przestraszona dziewczynka, którą niegdyś byłaś.
Gdy z moich ust miało polecieć kolejne pytanie, to ktoś zapukał do drzwi. Dan? <laughs> Chyba Dan by był kimś lepszym. <laughs> Na pewno dla Eriki. Chwilę po tym uchyliły się drzwi, a za nich wyłoniła się wkurzająca panusia. Tatiana Mika. Jedno, że jej tutaj w tym momencie kompletnie się nie spodziewałam, ale drugie, że totalnie zaskoczył mnie fakt, że po wejściu do środka zamknęła drzwi na zamek. Po uczynieniu tego uśmiechnęła się radośnie, jak to zwykle ma w zwyczaju.
Dzień dobry, Eriko. Jak tam mija dzień? Matko dyrektorko, melduję, że przygotowania zostały zakończone.
Zasalutowała z charakterystycznym dla siebie dziwnym poczuciem humoru. Weronika w odpowiedzi ziewnęła, jakby senność znowu zaczęła opadać na jej powieki.
Nienawidzę pracy, a tym bardziej dodatkowej pracy.
Czy w takim razie nie lepiej było ci przegrać te wybory?
Gdybym je przegrała, to miałabym tej pracy jeszcze więcej.
Znowu zaczęła wyglądać jak rozleniwiona ameba. Cofnęłam się od nich, zbliżyłam nieco do okna, czując, że coś jest tu ewidentnie nie tak. Jedno, że Weronika wie o mnie zdecydowanie za dużo, a drugie, że i obecność Laluni jest dla mnie niezwykle podejrzana.
Co wy knujecie do choroby jasnej?
Tatiana spojrzała na mnie kątem oka, jakby nie do końca rozumiejąc zasadniczo mojego pytania. Weronika z kolei cofnęła się i usiadła na krawędzi biurka.
Jak już powiedziałam, chciałabym, abyś przestrzegała swoich akcji w obrębie budynku szkolnego. Wobec tego uznaliśmy wraz z Tatianą, że warto będzie ci coś uświadomić.
Chociaż, prawdę mówiąc, mi tam na rękę tej wygłupy. To zawsze pożywka dla ciekawych tematów.
Podrapała się po policzku, niczym niesforne dziecko, któremu nieraz i nie dwa zdarzyło się coś przeskrobać.
Poza tym ja uwielbiam nutkę szaleństwa, jak doskonale wiesz.
I pod tym kątem jesteście bardzo podobne do siebie.
Weronika spojrzała w bok w poczuciu pewnej ironii.
Cholewka, skąd wyczerpiecie tyle energii do sprawiania problemów?
Pragnę zauważyć, że twoje lenistwo, matko dyrektorko, przyciąga do siebie sytuacje równie ciekawe jak nasza nadpobudliwość.
Zasalutowała, jakby stwierdziła coś jasnego i oczywistego. Weronika skrzywiła się nieco, co znaczyło, że te słowa trafiły w sedno.
Nic na to nie poradzę. Jako istota cienista naprawdę nienawidzę marnować swojej energii na rzeczy bezsensowne. Jak chociażby
Zerknęła na nią kątem oka.
użeranie się z wymogami narzuconymi mi przez polską edukację.
Wiem.
Stwierdziła tak po prostu, jakby było to dla niej coś prostego i oczywistego.
Co masz na myśli poprzez cienistą?
Przerwałam ich miłą pogawędkę, gdyż naprawdę w tej chwili interesowały mnie przede wszystkim konkrety. Weronika patrzyła na mnie z pytającym spojrzeniem, po czym bez ceregieli oznajmiła.
Nie jesteś jedynym dziwnym przypadkiem w obrębie tego budynku. Nie jesteś nikim wyjątkowym.
Uuu, zabolało.
Chociaż o tym chyba nie muszę ci mówić. Wszakże jeden z tych dziwnych przypadków doskonale znasz, chociażby samego Dana Terna.
Spojrzała na Tatianę.
Przygotowałaś może te swoje kostki dokładnie tak, jak prosiłam?
No ba, jasne, że tak.
Tatiana otworzyła przytargany za sobą plecak, po czym go otworzyła. Następnie wcisnęła kilka przycisków na swojej nano rękawicy. Tuż po tym z jej plecaka wyleciały 4 nanokostki, spośród których każda zajęła miejsce w rogach pokoju. Połączyły się ze sobą wiązką niebieskiego lasera, które następnie przeobraziło się w światło, które na moment mnie oślepiło. Gdy ponownie zaczęłam widzieć, to mym oczom ukazał się budynek zrujnowanego kościoła, wokół którego kwitły kwiaty i drzewa. Ten widok momentalnie przenikał się spokojem samorządu uczniowskiego.
Cholewka, nawet przy dzisiejszych możliwościach lekki problem sprawia utrzymanie tego hologramu w kupie.
Ja tam nie narzekam.
Na dziku siedzi? O, nie ma worów pod oczami i wygląda na w miarę żywą. Rzekła Weronika, której biurko, na którym siedziała, przeistoczyło się w dzika. Wyglądało to na swój sposób głupio i zabawnie, zwłaszcza w kontrakcie z jej zobojętniałą na wszystko miną.
Jesteś pewna, że nie lepiej byłoby po prostu się w to miejsce wybrać?
To zbyt duży wysiłek.
Ale...
Nie chcę marnować na to sił, zwłaszcza gdy z wizualizacją może pomóc twoja technologia.
To miejsce...
Znam je, znam je bardzo dobrze, ale co do tego ma Weronika i Tatiana? Dlaczego pokazują mi to w tym momencie? Moje spojrzenie zastygło na tym obiekcie. Nie potrafiłam oderwać od niego wzroku, a przy tym totalnie odjęło mi mowę. Dziewczyny przyglądały mi się przez pewien czas, a w końcu Weronika wstała z dzika i przeszła tuż obok mnie.
Pomijając wszystko to, o czym już wspomniałam, to właśnie wspomnienia wiążące się z tym miejscem mają szczególną wartość.
Zatrzymała się.
To właśnie w tym miejscu Gabriel, twój ojciec, po raz pierwszy natrafił na coś, co dało mu nadzieję na zwalczenie prześladującego cię klątwiaka. Jednakże,
Spojrzała za siebie, ku mnie.
jak doskonale wiesz, przyniosło mu to los niegodny do pozazdroszczenia.
Wykonałam dwa kroki przed siebie. Wtedy to też hologram przesunął się do wnętrza tego podupadłego kościoła.
No trochę wychodzi na to, że Erika jest niewdzięczną smarkulą. No ale chyba taki urok bycia w tym wieku, nie? W tak zwanym wieku buntu. Dostałaby szybkie dwa liście. <laughs> Ojej, co się we mnie odzywa taki zwyrol. <clears throat> To wtedy w moim oczom ukazała się postać mężczyzny, którego myślałem, że już nigdy więcej nie zobaczę.
Niezależnie od tego, czy będziemy mówić o twym ojcu, o tobie, o mnie, czy o Tatianie, to wszystkich nas łączy jedna rzecz.
Mężczyzna zaczął odwracać się w moją stronę.
Ta oto persona. Eriko, pora, aby uświadomić ci kilka rzeczy, a także przypomnieć kilka, o których na zawsze chciałaś zapomnieć.
Jak to się nazywa? Nie, no po prostu mamy genezę, nie? O, odblokowano... No ja przepraszam bardzo, no tak się nie robi. Aaaa. No nie zacznę nowego odcinka, no nie zacznę, tak się nie robi. Będzie jeden krótszy. To jest ten? Nie, to nie, to jest... A my... Jeju, to my jesteśmy jeszcze... Ja jestem jeszcze w połowie? Rozdział drugi? Tak, ja dopiero jestem... No dobra, oficjalnie połowę mam 20 odcinków. Zakładając, że to będzie w cudzysłowie równa połowa. No dobra. Jak mówiłem, nie będę rozpoczynał kolejnego wątku. W przyszłym odcinku zaczniemy rozdział trzeci. Tak ogólnie planowałem, żeby dwa kolejne odcinki, czyli odcinek 21 i 22 pojawiły się przed świętami. I nic więcej. Na pewno nie dogram tego. Nie diabła na strunie G, tylko jak to się nazywa, Jakub? Umineko 3. No dobra. W sumie nie wiem, czy nawet w tym tygodniu, co będzie nowy rok, będę... No na pewno się pojawi AKER FERN. Nie wiem, co z tym Umineko. Ale dobra, nieważne. Mam nadzieję, że się podobało. I w kolejnym rozdziale dowiemy się czegoś więcej o Erice. I nie tylko, mam wrażenie, że Erika jest jedną z tych elementów składowych, ale nie najważniejszym. Więc dziękuję wam za poświęcony czas i widzimy się w kolejnych odcineczkach Aker Ferna 2 na moim kanale. No to ciao!